Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o potęgach. Potęga to skrócony zapis mnożenia. Zamiast pisać trzy razy trzy razy trzy razy trzy, możemy zastosować zapis trzy do potęgi czwartej. Zwróćcie uwagę, że ta czwórka informuje nas o tym, że cztery razy wystąpiła trójka. Podobnie postępujemy, gdy mamy liczby ujemne. Minus dwa razy minus dwa razy minus dwa razy minus dwa razy minus dwa. Już widać, że potęgowanie bardzo ułatwia zapis matematyczny. Zamiast wielokrotnie powtarzać liczbę minus dwa, możemy zapisać po prostu, że jest to minus dwa do potęgi piątej. I kolejny przykład. dziesięć razy dziesięć razy dziesięć razy dziesięć razy dziesięć razy dziesięć. Ile razy nam się powtórzyła ta dziesiątka tutaj? Będzie to dziesięć do potęgi szóstej. Sześć razy powtórzyła się tutaj ta dziesiątka. I podobnie, gdy mamy ułamki. Na przykład jedna piąta razy jedna piąta razy jedna piąta. Możemy to zapisać również za pomocą potęg, przy czym trzeba pamiętać o nawiasie. Gdybyśmy napisali jedna piąta po prostu do potęgi trzeciej, wówczas to tylko sama jedynka, sam licznik byłby podnoszony do potęgi. A jeżeli my chcemy podnieść cały ułamek do tej potęgi, to koniecznie musi być zapisane w nawiasie. Przy okazji warto wspomnieć o nazewnictwie. Jeśli mamy jakąś liczbę podnieść do potęgi, to ta liczba, którą podnosimy, nazywa się podstawą. To jest podstawa potęgi. Natomiast ta mała liczba, która mówi nam o tym, ile razy powtarza się ten nasz czynnik, nazywamy wykładnikiem. Trójka to wykładnik potęgi.
Czyli potęga to skrócony zapis mnożenia, jest to iloczyn jednakowych czynników, a wykładnik informuje nas o tym, ile razy ten czynnik się powtarza. Teraz przypomnimy sobie potęgowanie liczb naturalnych. Zaczniemy od prostych przykładów. jeden do potęgi drugiej. Jaka liczba będzie mnożona? Jedynka. Ile razy mam, ma się powtórzyć ta jedynka? Dwa razy. jeden razy jeden, no to i tak jeden. jeden do potęgi trzeciej. jeden razy jeden razy jeden. Trzy razy nam się powtarza jedynka, ale to i tak jeden. Zostawmy jedynkę, zobaczmy, co otrzymamy, gdy będziemy dwójkę podnosić do potęgi. Może najpierw dwa do pierwszej. Co to znaczy dwa do potęgi pierwszej? To znaczy, że dwójka wystąpi tylko jeden raz. Czyli dwa do pierwszej to po prostu dwa. dwa do drugiej. Dwójka musi wystąpić dwa razy. dwa razy dwa, cztery. dwa do trzeciej. Dwójka powtarza nam się tutaj trzy razy. dwa razy dwa razy dwa. No i liczymy. dwa razy dwa, cztery. cztery razy dwa, osiem. Pamiętajcie, nie sześć, tylko osiem. Często taki błąd uczniowie popełniają. dwa do potęgi czwartej. Tym razem będziemy musieli dwójkę napisać aż cztery razy. No i mnożymy. dwa razy dwa to cztery i dwa razy dwa to również cztery. cztery razy cztery, szesnaście. dwa do potęgi piątej. pięć jednakowych czynników. No jeśli obliczymy, to już można zauważyć, że to jest dwa razy więcej niż szesnaście, czyli trzydzieści dwa. A jakie wyniki otrzymamy, gdy będziemy podnosić trójkę do potęgi? trzy do potęgi pierwszej to po prostu trzy. Piszemy trójkę tylko jeden raz. trzy do potęgi drugiej, tu już musimy dwukrotnie napisać ten czynnik. trzy razy trzy, oczywiście dziewięć. trzy do potęgi trzeciej, trzy razy trzy razy trzy.
dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem. trzy do potęgi czwartej, czyli cztery razy występuje trójka. Najłatwiej obliczyć trzy razy trzy to dziewięć, trzy razy trzy dziewięć, dziewięć razy dziewięć osiemdziesiąt jeden. Podobnie obliczamy również potęgi innych liczb naturalnych. Na przykład siedem do potęgi drugiej to siedem razy siedem, czyli czterdzieści dziewięć. A na przykład pięć do potęgi trzeciej, pięć razy pięć razy pięć, czyli pięć razy pięć to dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć razy pięć sto dwadzieścia pięć. Zauważmy, że podnosząc liczbę do potęgi o wykładniku jeden, otrzymujemy tę samą liczbę. dziesięć do potęgi pierwszej to po prostu dziesięć. dwadzieścia do potęgi pierwszej to po prostu dwadzieścia. Warto również zapamiętać, że jeżeli podnosimy jakąś liczbę do potęgi zerowej, to zawsze otrzymamy jeden. dwa do zerowej to jeden. trzy do zerowej to również jeden. siedemnaście do zerowej to też jeden. sto do potęgi zerowej to również jeden. Warto zauważyć i zapamiętać, że dziesięć do potęgi zerowej to po prostu jeden. dziesięć do potęgi pierwszej to już jest dziesięć, jedna dziesiątka. dziesięć do potęgi drugiej to będzie dziesięć razy dziesięć, czyli sto. dziesięć do potęgi trzeciej, dziesięć razy dziesięć razy dziesięć. Otrzymujemy tysiąc. Łatwo zauważyć, że wykładnik informuje nas o tym, ile zer wystąpi w naszej liczbie. Jeśli wykładnik jest równy trzy, to tu wystąpiły trzy zera.
Zatem jeśli weźmiemy sobie na przykład dziesięć do potęgi szóstej, to będzie jedynka i sześć zer, czyli milion. A na przykład dziesięć do potęgi dziewiątej to jedynka i dziewięć zer, czyli miliard. A teraz pokażemy sobie, w jaki sposób podnosimy do potęgi ułamki zwykłe. Przede wszystkim ułamek zwykły musi być zapisany w nawiasie, jeśli chcemy go podnieść do potęgi. Weźmy na przykład jedną drugą do potęgi trzeciej. Trójka informuje nas o tym, że musimy trzy razy napisać ten ułamek, czyli jedna druga razy jedna druga razy jedna druga. A teraz obliczamy. Przypominam, mnożąc ułamki, mnożymy liczniki przez siebie i mianowniki również mnożymy. jeden razy jeden razy jeden to jeden. dwa razy dwa razy dwa to osiem. Kolejny przykład. jedna trzecia do potęgi czwartej. Oczywiście jedną trzecią musimy napisać aż cztery razy, ponieważ wykładnik to liczba cztery. Cztery razy nam się tutaj ta jedna trzecia powtarza. No i mnożymy. jeden razy jeden razy jeden razy jeden to po prostu jeden, a trzy razy trzy razy trzy i jeszcze razy trzy to osiemdziesiąt jeden. Podobnie postępujemy, gdy mamy liczbę mieszaną, na przykład jedna cała i jedna czwarta do potęgi drugiej. To znaczy, że musimy pomnożyć jeden i jedna czwarta razy jeden i jedna czwarta. Oczywiście wiadomo, że mnożąc liczby mieszane trzeba je zamienić na ułamki niewłaściwe. Więc zamieniamy jeden razy cztery to jest cztery i dodać jeden pięć, czyli jedna cała i jedna czwarta to jest pięć czwartych. Identycznie postępujemy z drugim ułamkiem. Otrzymaliśmy pięć czwartych razy pięć czwartych i mnożymy licznik razy licznik. pięć razy pięć to dwadzieścia pięć. Mnożymy mianownik razy mianownik. cztery razy cztery szesnaście. I na końcu możemy jeszcze wyłączyć całości. W dwudziestu pięciu szesnastka mieści się jeden raz i zostaje nam dziewięć reszty, czyli jedna cała i dziewięć szesnastych.
I jeszcze jeden przykład. Dwie całe i jedna druga. Tym razem podniesiemy do potęgi trzeciej. Oczywiście dwie całe i jedna druga pojawi się trzy razy. Możemy od razu zamienić na ułamek niewłaściwy, czyli mamy pięć drugich do potęgi trzeciej. I zapisujemy pięć drugich razy pięć drugich razy pięć drugich i mnożymy. Najpierw mnożymy liczby, które występują w liczniku. pięć razy pięć razy pięć, sto dwadzieścia pięć. dwa razy dwa razy dwa, osiem. I teraz wyłączamy całości. sto dwadzieścia pięć dzielimy przez osiem. Ile razy nam się mieści ta ósemka w liczbie sto dwadzieścia pięć? Mieści się piętnaście razy. piętnaście razy osiem to jest sto dwadzieścia, czyli zostaje pięć ósmych. piętnaście całych i pięć ósmych. A teraz zobaczymy, jak się potęguje ułamki dziesiętne. Zacznijmy od prostych przykładów. Jedna dziesiąta do potęgi pierwszej to po prostu jedna dziesiąta. Jedna dziesiąta do potęgi drugiej. Oczywiście musimy to rozpisać. Jedna dziesiąta występuje dwa razy. I teraz jak pomnożymy jeden razy jeden, to jest jeden, ale uwaga, musimy policzyć, ile było cyfr po przecinku. Tu mamy jedną cyfrę po przecinku i tu również jest jedna cyfra po przecinku, czyli razem daje nam to dwie cyfry po przecinku. Zatem nasz wynik również musi mieć dwie cyfry po przecinku zapisane, czyli tutaj trzeba jeszcze dopisać zero. jeden razy jeden to jeden. jedna dziesiąta razy jedna dziesiąta to już jest jedna setna. Kolejny przykład. jedna dziesiąta do potęgi trzeciej. Gdy rozpiszemy, widać, że trzykrotnie pojawia się ułamek jedna dziesiąta.
I mnożymy jeden razy jeden to jest jeden i jeszcze razy jeden to i tak będzie jeden, ale ponieważ tu są trzy cyfry po przecinku, wynik musi również mieć trzy cyfry po przecinku. Czyli ta jedynka znajduje się na trzecim miejscu po przecinku. Zobaczmy, trzy cyfry po przecinku i w wyniku również są trzy cyfry po przecinku. Czyli możemy się już domyślić, ile będzie cyfr po przecinku, gdy na przykład zapiszemy sobie jedna dziesiąta do potęgi szóstej. Ponieważ jest tu wykładnik równy sześć, to musimy mieć sześć cyfr po przecinku, czyli pięć zer i jedynka znajduje się na szóstym miejscu. Wykładnik sześć. Dlatego mamy sześć cyfr po przecinku. A jaki będzie wynik, kiedy jedną dziesiątą podniosę do potęgi dziewiątej? Ponieważ mamy dziewiątkę, to trzeba zrobić tak, żebyśmy otrzymali dziewięć cyfr, czyli osiem zer i jedynka. Tutaj musimy mieć dziewięć cyfr po przecinku. A teraz obliczymy kolejne przykłady. Dwie dziesiąte do potęgi trzeciej. Dwie dziesiąte razy dwie dziesiąte razy dwie dziesiąte. Dwa razy dwa razy dwa to jest osiem. Ale ponieważ tu są trzy cyfry po przecinku, zatem nasz wynik to osiem tysięcznych. Również muszą być trzy cyfry po przecinku. Kolejny przykład. Trzy dziesiąte do czwartej. Policzmy, ile jest cyfr po przecinku. Cztery cyfry po przecinku, czyli nasz wynik musi zawierać cztery cyfry po przecinku.
trzy razy trzy to dziewięć, dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem razy trzy osiemdziesiąt jeden, czyli wynik to będziemy mieli tutaj osiemdziesiąt jeden, ale pamiętajmy, że muszą być w sumie cztery cyfry po przecinku. Podobnie postępujemy we wszystkich przykładach, gdzie są ułamki dziesiętne, na przykład jeden i dwie dziesiąte do potęgi drugiej, mówiąc inaczej, do kwadratu. jeden i dwie dziesiąte razy jeden i dwie dziesiąte. Jak to najlepiej obliczyć? Policzyć sobie po prostu dwanaście razy dwanaście. dwanaście razy dwanaście można na przykład sposobem pisemnym obliczyć. Uczniowie starszych klas wiedzą, że to jest sto czterdzieści cztery. I pamiętamy tylko o ustaleniu, w którym miejscu umieścić przecinek. Znowu zauważmy, że tu mamy dwie cyfry po przecinku, bo jest w jednej liczbie dwójka i w drugiej ta dwójka po przecinku, czyli nasz wynik również musi zawierać dwie cyfry po przecinku, czyli jeden i czterdzieści cztery setne. No dobrze, a jaki otrzymamy wynik, gdy będę miała dwanaście setnych podnieść do kwadratu? dwanaście razy dwanaście, wiadomo, sto czterdzieści cztery. Ale musimy policzyć, ile będzie cyfr po przecinku. Ile tych cyfr tutaj mamy? Tu są dwie cyfry po przecinku i tu są dwie, czyli razem mamy cztery cyfry po przecinku. Zatem dopisuję tu jeszcze jedno zero i dopiero stawiam przecinek. Teraz wszystko się zgadza. Mamy cztery cyfry po przecinku. Kolejny przykład. jedna cała i trzy dziesiąte do potęgi drugiej, czyli do kwadratu. To jeden i trzy dziesiąte razy jeden i trzy dziesiąte. trzynaście razy trzynaście, sto sześćdziesiąt dziewięć. Pamiętamy o przecinku. Tutaj mamy dwie cyfry po przecinku, czyli nasz wynik to jedna cała i sześćdziesiąt dziewięć setnych. I kolejny przykład.
trzynaście razy trzynaście, sto sześćdziesiąt dziewięć. Natomiast tu są cztery cyfry po przecinku, więc musimy jeszcze dopisać jedno zero, postawić przecinek i jeszcze jedno zero z przodu. Tak wygląda nasz wynik prawidłowy. Musimy tutaj mieć cztery cyfry po przecinku. W taki sposób podnosimy do potęgi ułamki dziesiętne. A teraz zastanowimy się, w jaki sposób potęgujemy liczby ujemne. Weźmy na przykład minus jeden do zerowej. Pamiętamy, każda liczba podniesiona do zerowej to zawsze jeden. Zawsze to będzie jeden. I nie ma znaczenia, że ta liczba ujemna tutaj jest podnoszona do potęgi zera. Minus jeden do pierwszej to po prostu minus jeden. Występuje ta liczba tylko jeden raz. Minus jeden do drugiej, minus jeden razy minus jeden. Ponieważ mamy parzystą ilość ujemnych czynników, mówiąc krótko, mamy dwa minusy, a wiemy, że minus razy minus zawsze daje nam plus, czyli wynik jest dodatni. Gdy mnożymy dwie liczby ujemne, zawsze otrzymujemy wynik dodatni. A co się stanie, gdy będziemy podnosić do potęgi trzeciej? Minus jeden razy minus jeden i jeszcze razy minus jeden. Tym razem mamy nieparzystą ilość minusów. Dwa pierwsze minusy, minus razy minus może nam dać plus, ale potem jeszcze jest minus, czyli wynik będzie ujemny. Jest nieparzysta ilość ujemnych czynników. Wynik jest ujemny. A gdy będziemy mieli minus jeden do czwartej, cztery razy muszę przepisać tę liczbę minus jeden. I widzimy, jest parzysta ilość ujemnych czynników. Minus jeden razy minus jeden da nam jedynkę. Minus jeden razy minus jeden również da nam jedynkę. A jeden razy jeden to po prostu jeden. Łatwo się domyślić, że gdy wykładnik jest liczbą parzystą, to wynik otrzymujemy dodatni. Zobaczmy. Minus jeden do drugiej, dwójka jest liczbą parzystą, wynik jest dodatni. Minus jeden do czwartej, Również wynik jest dodatni, ponieważ czwórka jest liczbą parzystą. Natomiast w tych przykładach, gdzie mamy wykładnik nieparzysty, na przykład tu minus jeden do trzeciej, liczba nieparzysta, wynik jest ujemny. Mamy wynik minus jeden. Czyli zawsze, gdy wykładnik będzie liczbą nieparzystą, wynik potęgowania będzie liczbą ujemną. Zatem, co otrzymamy, gdy podniesiemy minus jeden do dziesiątej? Dziesiątka to liczba parzysta. Otrzymamy jeden. A co otrzymamy, gdy podniesiemy minus jeden do dwudziestej pierwszej? dwadzieścia jeden to liczba nieparzysta, czyli otrzymamy wynik ujemny. Minus jeden. Na koniec jeszcze kilka przykładów potęgowania liczb ujemnych. Minus trzy do potęgi drugiej, minus trzy razy minus trzy. Ponieważ mamy dwa minusy, minus razy minus daje nam plus, trzy razy trzy to jest dziewięć. A minus dwa do potęgi trzeciej, minus dwa razy minus dwa razy minus dwa. Ponieważ wykładnik jest nieparzysty i potwierdza nam się to, że jest nieparzysta ilość tych minusów, bo są trzy minusy, wynik musi być ujemny. dwa razy dwa to cztery, cztery razy dwa to osiem, czyli wynik to minus osiem. Minus dziesięć do potęgi czwartej. Musimy cztery razy tą dziesiątkę zapisać, dziesiątkę z minusem, minus dziesięć. I ponieważ jest parzysty wykładnik, cztery czynniki, czwórka jest liczbą parzystą, wynik będzie dodatni. I jak pamiętamy, czwórka mówi nam o tym, że tu będziemy mieli cztery zera, czyli dziesięć tysięcy. Minus dziesięć do siódmej. Siódemka jest liczbą nieparzystą. Zatem wynik musi być ujemny. Siódemka informuje również o tym, że będziemy mieli siedem zer.
Czyli otrzymujemy wynik minus dziesięć milionów. Zastanówmy się jeszcze, co otrzymamy, gdy podniesiemy do potęgi na przykład minus jeden i jedną trzecią. Do potęgi drugiej. Minus jeden i jedna trzecia razy minus jeden i jedna trzecia. Zamieniamy na ułamek niewłaściwy, czyli minus cztery trzecie razy minus cztery trzecie i mnożymy. Najpierw zastanówmy się, czy będziemy mieli minus, czy nie będzie minusa. Ponieważ jest parzysty wykładnik, są dwa minusy, minus razy minus daje nam plus, więc wynik będzie dodatni. Mnożymy licznik razy licznik, cztery razy cztery to szesnaście, trzy razy trzy to dziewięć. Otrzymaliśmy wynik szesnaście dziewiątych. Można jeszcze wyłączyć całości. Jedna cała. I teraz jeden razy dziewięć to jest dziewięć, czyli zostaje nam reszty siedem. Jedna cała i siedem dziewiątych. Podnosząc liczby ujemne do potęgi, warto jeszcze zwrócić uwagę na bardzo ważną, taką istotną rzecz. Gdy mamy podnieść minus trzy do potęgi drugiej i jest to zapisane w nawiasie, otrzymujemy wynik dodatni. Minus trzy razy minus trzy, czyli dziewięć. Natomiast gdy będziemy mieli minus trzy, ale zapisane bez nawiasu, wówczas podnosimy do potęgi tylko samą trójkę. Minusa nie podnosimy do potęgi, czyli minus wtedy przepisujemy i tylko samą trójkę podnosimy do potęgi, czyli liczymy, ile to jest trzy razy trzy i wynik jest wówczas liczbą ujemną. Mamy minus dziewięć. O tym trzeba pamiętać, bo brak nawiasu powoduje, że mamy zupełnie inny wynik. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.